Siemanko widzowie, z tej strony Miłosz i dzisiaj będziemy sobie znowu grali z Maćkiem.
Elo.
No i oczywiście gramy skrzydłowego, próbujemy Mać... Próbujemy ten... Maćkowi wbić złoto dwa. No i też szukamy cheaterów, by zrobić serię z Overwatcha, która za niedługo będzie na kanale. Dlatego subskrybujcie z dzwonkiem.
No. Niestety na moim kanale nie będzie tej serii, bo jest tylko u Miłosza, ale zostawię wam link w opisie, żebyście mogli sobie wejść do Miłosza.
Tak. No, no i oczywiście kto będzie zna, no i oczywiście kto będzie ze mną na Overwatchu? Maciek! Bo on też się zna dużo, on ma więcej godzin w C S ie niż ja.
Ja będę. Tak, ja wam nawet mogę pokazać, ile ja mam godzin w C S ie.
I co, powtórka z tamtego go filmu, że ja będę, że ja będę le-, nawet lepszy od ciebie? Czy będzie tak jak normalnie, że mam zeza ultra mega hi, hiper duper pro i nic nie trafia, a ty jak zawsze będziesz miał staty czterdzieści zero zero.
Mm, oczywiście, że ja, ja cię wykieruję, bo jakby inaczej, nie?
Chcesz kogoś, chcesz kogoś wykierować o jeden damage.
<laughs>
Na, tur-, na turniejowym, ten.
Ja mam prawie... Mam... No.
Cześć, na turniejowym kogoś wykierować, ktoś się założy, że jeżeli będziesz kierować, to ci da kosę, co nie? I wykierować o jeden damage.
Bo nejdę zadać jeden. Pozdro.
Dobra. Ojejku, ej, co to za taktyki?
Co jest?
Ja myślałam, że on będzie plantować.
Też.
Albo on dał swojemu koledze.
Dziwnie grają. Ej, ale dziwnie grają, nie?
Eee,
Jest?
Dobrze.
Mamy widzowie. Ale to było dziwne, że jak on ciebie zabił, to od razu się spojrzał idealnie na mnie, nie?
Będzie Overwatch.
No, z tego zależy... E, nie, to nie jest...
Tak więc jak, tak więc jak będziemy ten lekko przegrywać, to zrobimy sobie Overwatcha.
Tak. Bo zawsze fajny to jest content, tak? I co jest?
Jest. Jak on nie dostał tego, ja nie wiem. Jest okno. Dobrze.
Zabiłem okno. Mamy, masz pakę, chilluj. Oj. Dasz radę. Zrób to dla widzów, dla widzów.
Trafić go mam? Chyba.
No, heada. Daj heada. Albo w stópkę mu takiego zabij.
Co?
Wiesz. Mógł przejść.
Jo! Udało się!
Cześć, że w... Cześć, że w Famasie są dwa tryby?
Wiem.
Co?
Wiem, wiem o tym. Ej, ale ja, ja, ja przez mój opóźniony czas reakcji strzeliłem.
Ja o tym nie wiedziałem.
Kiedy strzeliłem, on się wychylił. To był taki, to było takie szczęście. A nie, on dostał w ramię ode mnie.
Ej.
Z S S G.
Ej, dasz mi coś? Dasz mi coś?
Mm. Jasne.
Dropniesz mi tego Famasa? No dzięki. No i widzicie, widzowie, to jest koleżeństwo, a nie jak wasi fałszywi przyjaciele.
Że ci kupią A W P.
No właśnie. To jest prawdziwy kolega, który ci dropnie twoją broń. I widzicie, ja nawet o dużo nie prosiłem. O, a wupcia? Ej, ja mam. Długo kamela, bufardelo.
Dostał.
Leży?
O!
Będzie przez smoka walił. Ej, dobra, on ma coś.
Rewatch, ben, znaczy, o Jezu, rewatch, Overwatch.
Overwatch.
Rewatch. Nie no, mamy nowego mema. Rewatch. <clears throat> Gram z Emki.
Ma, ma dwa plus repy.
Nie wiem, ja się czuję, ja się czuję lekko chory, dlatego gram z Emki. Nie, ja nie idę na małe. Ja nie pilnuję tych małych, ja się boję. To jest strefa zarażona. Patrz duże.
Ej, ja... Ja ciebie, chłopie, nie słyszę. Znaczy, ja nie słyszę nawet dźwięków w grze, przez to, że ty peplasz o wszystkim. Elo? Ja wupa.
Cię walłem.
Dobra, on ma W H. sto procent W H. Jak on nie ma W H, to jestem papież.
Będzie wiedział?
Widzowie.
Dobra, leci.
Reporcik, reportuj go. To jest właśnie...
Jasne. Nie ma problemu, kolego.
Każ-, to jest każdy mecz nasz, widzowie, no. E, widzicie, no my się staramy, a trafiamy na takich ludzi, a zaraz jakiś Jasuś się znajdzie w komentarzach, to nam napisze, ale przecież on był czysty, po co wy go zgłaszacie, on nie miał cheatów, po prostu się wcelowywał w miejscówki.
On jest po prostu dobry.
Pa, we mnie się tu... Nice! Zabijcie go! Tego chińskiego kolegę. Jeden okno. Las okno jest. Ma... Duże chyba idzie.
Małe może iść. Słyszysz? I ty masz dźwięki włączone? Nie, ty nie ma... Ty grasz bez dźwięków, ja przysięgam.
Ale to byś mi mógł powiedzieć! To byś mi mógł powiedzieć, a nie słyszysz.
Ale ja myślałem, że ty zrozumiesz, słyszysz. Chłopie, ty, ty nie wiem, czy ty grasz na odwróconych słuchawkach.
<laughs> Tak, żebyś wiedział.
Brat gra na odwróconych słuchawkach. Co otwier... Ej, to ty otwarłeś?
Nie. Tak szczerze, ej, tak szczerze to nie ja.
Ła!
Ej, chłop ma tego samego akacza co ja, tylko że ma na... O nie, nie, ja muszę tego wyrzucić akacza. Ponieś sobie go.
Masz A W P.
Ponieś na chwilę.
No. Jezus Maria.
<laughs> Spójrz na naklejkę.
Ej, A W P, A W P, chłopie!
Oh my god, a w... Nie, ty, ty, ty będziesz tym grał?
No a jak? Co ty myślisz, że ja takimi beznadziejnymi skinami ja nie gram? Chłopie, ja sam mam jakieś, chłopie, U S P Lace na liście. Co wygląda jak, jakby było po przejściach.
Ej.
Dobrze. Ja tam smokuję i mam to gdzieś.
Pa. Ej, nie!
Ej, dobra, chłop ma coś.
<laughs> On też, on też ma.
Instant. Jeden, drugi. Widzowie. Jak, jak myśl...
Akurat kiedy zrobiłeś sobie czeka.
Tak. Kiedy wzi- chciałem wziąć broń. Ej, zamiana?
Nie.
Aha.
Staram się być bogiem A W P jak ty.
Aha. Starasz się? No nie wiem, czy, czy ci to wyjdzie.
Tak. Na cheatera!
<laughs> Dobra, teraz tego lepszego. On ma lepsze jakieś. On ma lepsze.
Jeszcze nie do końca wychyliłem.
Nie bę-, nie mógł, nie może wiedzieć o mnie.
Okej. Okej.
Widział.
Dobrze.
On patrzał, on patrzał na mnie, widzowie.
No, patrzał, <laughs> patrzał, ale... A.
On ma, on ma W H. A że my cztery cztery na, na gościach.
Ej, nie, teraz będzie ciężej, bo jesteśmy po terrorystach.
No właśnie wiem i oni będą jak nie wiem. Oni będą jak my na przykład nie wiem.
Oni se włączą, oni se włączą cheaty na bunny hopa i dosłownie zanim my jeszcze wyjdziemy z okna, to oni będą już na małych i nam plecy robić.
Real. Jako chłop tu jest?
Dobra, Digla! O!
Kto gra Digla? Skaczący zawodnik, ale kto gra Digla w pierwszej rundzie? No, cheaterzy, nie?
Widzowie, mamy dalsze, <laughs> no, podejrzenia. No możemy mieć podejrzenia, no nie powiedzcie nam, że nie możemy mieć podejrzeń. No widzowie, no widzicie, jakie to było perfidne?
Tak?
O!
Jest, no.
Dobrze, y, drugi silo, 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 silo on jest.
Ile?
Leży.
Dobrze.
Łatwo z cheaterami. Gdzie te cheaterki? Mm, gdzie, gdzie? Ale ma skina.
Nie kupuj jakiegoś, szkoda Galila.
No. Ja nawet bym nie kupił.
Bo mój kolega jak tylko go stać, to... Ty, ty masz print stream?
No a jak?
A nie, to jest jego.
<laughs> Ty masz bliski!
To nie twój. A nie, dobra, smoke na
Uuuu. No i się podnieciłem, no i widzicie? Nie podniecajcie się za szybko.
<laughs> Nie, to było takie u. Nie, to było coś takiego uuu. <laughs> Nie no, ale wygrywamy z cheaterami, kurde.
Ale nie. Jak my to wygramy, widzowie, to napiszcie nam w komentarzach y, najlepsze duo to Maciek i ten Nil.
O.
O kurde! Oj, kolega, kolega dziwnie. Jeszcze bez tłumika. Mm, M K z... Kupił M K z tłumikiem, żeby zagrać bez tłumików. Pozdro.
O. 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 Nie, jeszcze z auto szmaty.
Dobra, dojeżdżamy, dojeżdżamy.
Jeszcze.
P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt. Kup mi P dziewięćdziesiąt, proszę, proszę, proszę. Kup mi P dziewięćdziesiąt. Dziękuję. Skina nie masz do P dziewięćdziesiąt.
No, miałem, ale się wymieniłem na agenta, na Pirate Swap.
Jezus Maria. On wie, on wie, on wie. Dobrze, teraz. Auto. Jedziemy z tym auto. Auto kolega.
On chyba to...
Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Ty nie wygrasz przecież na auto. Auto rurka. Kucnij, kucnij. No łeb ci widać. W co ty się patrzysz? Czemu na nogi będziesz patrzeć? Um, no, honor. Noob. Auto. Ewy.
You're mad! You're mad! <laughs> Jesteś zły. No ciekawe dlaczego osoba... Kurde, nie stać mnie. Sejwować?
Yy, tak.
Na autoszmatę? To gram półeko z Diglem.
I martwi i ryby cu, cu, nie mają. Martwi ryby głosu nie mają. Pamiętaj. Jest! Zabiłem tego z auto. Szujką, rurką.
Oni we dwójkę chyba mają auto.
Oni mają we dwójkę? No nie no. We dwójkę robią dwójkę. Tak. Po headzie, po headzie, po headzie! On ma, nie wiem, dwa H P. Widzowie.
Jak on nie dostał? Gdzie ten pocisk poleciał?
Widzowie, dwadzieścia H P oficjalnie. Dosłownie, chłop, chłopu widałem heada, dwadzieścia H P. Widzowie. Dobra, ty grasz auto, szurkę, rurkę. Ja zagram Negewa, nie? No na takich ziomków te mają, chłopie, cheaty i grają jeszcze z tym.
Gram au... Ja gram auto szczura.
Out Szurex.
Aha.
Oni we dwójkę to grają. Ile wy H P macie?
Dobra, gramy we dwójkę na geba. Dzień dobry, nazywam się Piotrusiek.
Tak mu napiszę. I co? I co tam? Jak tam? Co tam, jak tam, kolego? Gdzie?
Pa. O...
Co?
Dobrze!
Co tam, jak tam? Co tam, jak tam?
Dobra, nara widzowie.
S. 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 S, widzowie, S.